A więc proszę Państwa, to jest etap numer 2 przygotowania maluszka do wielkiej wyprawy. Zaczynam film od etapu numer 2. Etap 1 już został zrobiony, czyli zakup części zamiennych. Więc dzisiaj jedziemy zmienić opony na nowe. To są oryginalne opony, które mają 35 lat, więc nie ma szans, żebym przejechał na nich 15 000 km, bo tyle mam zamiar zrobić. Więc tak, przyszedł ten moment, kiedy maluszka biorę do Kanady, na objazdówkę Kanady i mam i Stanów. Już mam trochę taki grafik powoli napięty, bo za 2 tygodnie samochód musi być w porcie w Hamburgu i zdecydowałem się na transport typu ro-ro, czyli roll on, roll off, ponieważ koszty są dużo mniejsze, szybciej płynie, a w kontener to jest 2 razy więcej i dużo więcej tego. Samochodu nie sprowadzam do Kanady, nie importuję go, tylko po prostu będę jechał na takim... Muszę zrobić deklarację w Kanadzie, jak przypłynie, wypełnić, że będzie to jakaś użytkowanie turystyczne i mam na to 12 miesięcy. Do Kanady i do Stanów nie potrzeba mieć carnet de passage, to jest taka międzynarodowa konwencja na temat samochodów. No nic, odpalamy i będą nowe opony. Jeszcze w ogóle będę musiał im napisać jakąś instrukcję, <laughs> żeby wiedzieli, jak go odpalić. Wiadomo, że na luz, troszeczkę ssanie, no i kręcimy. I to parę razy będą musieli kręcić. O właśnie. Tak delikatnie ssania mu dać trzeba. Nie wiem, jak to jest z tymi statkami ro-ro, czy oni wjeżdżają w nich, czy w przypadku takich samochodów nietypowych je tam zaciągają, holują, nie mam pojęcia, no ale instrukcję im napiszę i położę gdzieś tu, żeby przekręcili stacyjkę, sanie, rozrusznik. Powiem wam, że jak już zabukowałem ten prom, znaczy prom, statek, to zacząłem się trochę cykać. <laughs> Czy dojedzie, czy nie dojedzie, no ale mówię, no. Pierwszy etap to jest zaprowadzić go do Hamburga i stwierdziłem, że będzie bardziej bezpiecznie. Znaczy, skoro się zdecydowałem już zrobić tyle kilometrów przez Kanadę i Stany i wszyscy mi mówią, że jakieś awarie będą, ja mam nadzieję tylko, że nie będą takie awarie, że po prostu go uziemni z tymi częściami zamiennymi, co mam, powinienem sobie dać radę. No i w sumie mógłbym jechać na kołach do Hamburga, ale z tego względu, że mam określony czas na dostarczenie tego samochodu, nie chcę się bawić po drodze na naprawy, gdyby taka możliwość zaistniała, więc wypożyczę lawetę. Mam hak w Golfie, zaciągnę go Golfem do Hamburga i później sobie Golfem wrócę do Polski, a samochód, autko popłynie do Kanady. No, mówię, trochę tak zacząłem się być Posrane, ale mówię, do odważnych świat należy. Dobra maszyna. <laughs> Uszczelek tutaj kupiłem parę. Wszystkie te uszczelki tu. Pompkę paliwową zapasową kupiłem. To kupiłem zapasowe. Platynki do aparatu zapłonowego. Rozrząd jeszcze z kumplem właśnie rozmontujemy rozrząd. Znaczy zobaczymy, w jakim jest stanie, czy wymienić przed, czy nie. No i co? No i pełno różnych pierdół, no. Co ma być, to będzie. Do odważnych świat należy. Ja najpierw go przetransportuję do Kanady. Według planu powinien dopłynąć 15 września. I wstawię go do garażu, albo może dogadam się z Prynsem, żeby u nich trzymać na magazynie. To bym jak wracał z pracy, bym go sobie przepalał. A tą podróż chcę dopiero zrobić w kwietniu. No mówię, etap numer 1 to będzie przetransportowanie go do Kanady, co będzie dość łatwe, i z Halifaxu, bo tam pływają te statki, przetransportowanie go do Montrealu, czyli jakieś 1300 km po wschodzie Kanady. Już się nie mogę doczekać, żeby zrobić zdjęcie z drona na tle rzeki Świętego Wawrzyńca. <laughs> Ja tak sobie będę nie jechał przez Kanadę. 8 dych. Serwis opon w Sarnakach. Jestem umówiony, tylko nie wiem, czy się będzie zakładał od razu, czy później. Przed transportem trzeba będzie go dokładnie umyć, bo się doczepiałem, jak się importuje do Kanady auta i brud, oleje i tak dalej, nie? To trzeba wszystko karczerem będzie trzeba przejechać. Proszę, Dębica. Funkiel nówki. Jedna strona zrobiona, teraz robimy drugą. 5 nowych dentek. Stare opony oczywiście zabieram, bo to szkoda wyrzucić oryginalne. Sprzęgło zmienione było. Nakupiłem części, no i sądzę, że będę gotowy do jazdy, no. Ja twierdzę, że przyjadę bezawaryjnie, ale wszyscy moi znajomi mówią, że to są marzenia. <laughs> Znaczy mówię, oczekuję, że jakieś awarie będą, ale nie takie, które mnie zatrzymają. Że zrobię sobie jeszcze jazdę próbną. Wiadomo, bardziej nowoczesne opony, inny profil. To też będzie ułatwiało jazdę. To mniej będzie moja prędkość przelotowa. 7-8 dych.
Jeszcze coś robię, co powinienem dawno zrobić, czyli doprowadzić zderzaki do ładu, bo on było takie sparciałe, wypukłe. A teraz proszę, jak nówka. Najczęściej zamienne wyglądają tak. To, co nazbierałem, różnego typu linki do sprzęgła, do gazu, jeszcze przyjdzie do rozrusznika, przewód paliwowy, paski, wiadomo, różne uszczelki, świece. To są łożyska na przód i na tył. Później mam jeszcze kondensatory. No i takie różne rzeczy, no. Popychacz, zestaw naprawczy zwrotnicy, nie wiem czemu dwa były. Jeszcze sobie, o, rozrząd też, kable do świec. Tutaj jeszcze sobie kupiłem różnego typu żarówki. No i lusterko, bo nie mam z prawej strony. I jeszcze zamówię jeszcze jedno, bo nie jest takie jak oryginalne. To będę miał dwa takie same, no. I kupiłem jeszcze sobie dmuchawę, bo patrzyłem, wszystko mam co trzeba i do tej dmuchawy jeszcze przycisk. No. Teraz problem jest taki, że Golfem go nie zaciągnę, bo Golf na haku może mieć tylko przyczepkę 1400 kg, a najmniejsza laweta przyczepa jaka jest, to jest 1600. Ewentualnie mógłbym wrócić się do Sarnak, wziąć Sławka Hondę, ale to tak. To już będzie trzeba kupować etola. Kulczyk będzie 200 zł w jedną stronę, później 200 w drugą. W Niemczech też trzeba będzie kupić, bo już będzie powyżej 3,5 tony. To będzie 150 euro w dwie strony. Paliwo, zachód. Także ja sądzę, że skoro chcę tyle kilometrów przejechać w Kanadzie, to po prostu jadę maluchem na kołach. A sprawdziłem od miejsca, gdzie zrzucam maluszka w Hamburgu, do pociągu jest kilometr na piechotę. To bym sobie przeszedł na piechotę i pojechał pociągiem aż do Łodzi. W 7-8 godzin. Także tak to wygląda, proszę Państwa, przygotowania maluszka. Wstępne. Następny będzie etap w piątek. Dzisiaj jest co? Wtorek, 19 sierpnia. W piątek jadę rano do Sarnak pociągiem i jadę na kołach do mojego kumpla w Emilii i tam będziemy go jeszcze trochę klepać. I to będzie następny etap klepania. Zmiana oleju. Zobaczymy, jak rozrząd wygląda i zrobimy jeszcze może uszczelniacze przy półośkach, bo tam troszeczkę kapie. No i w niedzielę wieczorem albo w poniedziałek po południu ruszę sobie spacerkiem do Hamburga maluszkiem. Na kołach. Taką już podjąłem decyzję. Jeszcze moja ciocia miała taką teczkę. Odnalazłem ją i tutaj jest w środku instrukcja obsługi Fiata 126P oraz taka książka.
Naprawa samochodowa. Naprawa samochodów polski Fiat 126P. Także jak gdzieś się tam rozkraczę, to zanim będę dzwonił do kumpla w Polsce, będę już <laughs> korzystał z tej książki. Więc taki to był typ przygotowań. No i tyle. A, jeszcze sobie założę gniazdko, bo nie mam zasilania. Taki to był typ przygotowań. Mam nadzieję, że maluszek da radę.